Okej, kolejny dzień i kolejny vlog. Dzisiaj zamierzamy z Oskarem zrobić, albo spróbować zrobić, pierniki. Co wyjaśnia, dlaczego jestem tu, gdzie jestem. Potrzebuję jeszcze kilku rzeczy. Wy też tak macie, że frustruje was to, że jak stoicie, wchodzicie do sklepu, jest tam setka ludzi, albo dwie setki, bo chyba tyle tam było. I jest tam chyba z 15 albo 20 pracowników. A jednak jakimś cudem otwarta jest tylko jedna kasa, do której jest półkilometrowa kolejka. Strasznie frustrujące. Dobra. Zakupy zrobione, czas do domu. Puh. Wchodzę do domu i co widzę? <laughs>
Dużo rzeczy gotujących się.
Aha. Na przykład Maria sobie stoi
Ra, ra, ra. Przepraszam?
z DIY lustrem.
Christmas is just around the corner.
A ty jak wyglądasz? Pokaż się. Pewnie, że smakuje. W ogóle Oskar ma tak. Regresję snu,
Ząbkowanie i skok.
ząbkowanie i skok rozwojowy, o których zresztą musimy trochę wspomnieć. Bo nie wiem, czy wszyscy się zgadzają ze skokiem rozwojowym, czy nie, ale krążą pogłoski, że coś takiego nie istnieje, więc...
Skoro już moja mama nam uwierzyła, to znaczy, że istnieje.
Tak.
To znaczy, że nauczyłam czegoś moją mamę.
Co zrobiłaś?
Nauczyłam czegoś moją mamę.
Niemożliwe. No, Maria szykuje się do sesji zdjęciowej, ja się nie szykuję, bo to będzie później dopiero. A kiedy mamy ją robić?
Myślałam, że najpierw sesję, bo moje loki naprawdę opadną.
A no tak, bo Maria ma takie włosy, <laughs> które nie lubią być pokręcone i trzymają jej się loki przez 5 minut. No ale dobra, to zrobisz loki i wtedy zrobimy sesję, tak? Powód, dla którego ja nie muszę się szykować. Koszula, dżinsy, koniec. A ty?
Fryzura.
Co z fryzurą?
Nie podoba mi się.
Co jest z nią nie tak?
Ja.
Co powiesz? Ale jesteś ładny. Poustawiamy światła chyba, nie? Poustawiamy światła teraz. Jedno chyba już jest ustawione. I zrobimy sesję. Twoja pierwsza sesja świąteczna. Tak?
Będziemy odbijać rączki?
Okay, today.
A?
Okay, thank you. Bye.
Tak? Będziesz tak odbijał rączki, tak? Tak będziesz rączki odbijał?
Matko boska.
Tak to wygląda.
No, trochę sucho.
Okej. Chyba tak miało być.
Nie wiem. Ale rzeczywiście da się z tego formować. Wiesz?
Okej. Nie wiem, a co to dokładnie jest?
To jest soda z mąką ziemniaczaną i wodą. Ale wody tu jest bardzo mało i większość jest sody.
Okej, i to ma być lepsze.
Nie rozumiem.
I to ma być lepsze niż masa solna?
No.
Okej.
Podobno. Ja nie rozumiem. Ja tego tak naprawdę nie mogę dobrze połączyć. A masa solna się zachowuje trochę jak ciasto, więc... Nie wiem, o co chodzi. Naprawdę nie wiem. Mi się to wydaje za suche. No przecież jak on w tym odbije rączkę, to to się rozsypie.
No tak.
No, to nie ma sensu.
To jest za suche, to się wszystko rozsypie.
Mama mówiła.
A ty co robisz? A? Oskar, co robisz? Zaklinowałeś się w krześle. Wstajesz? Nie? Jogurtu.
Mhm. No i lepsze jest.
No ale to będzie na pewno działać?
Nie wiem, ale mama zawsze mówiła, że jak ciasto jest za suche, to dodaje jogurtu albo śmietany.
Okej.
Halo. Oskar.
Co ten Oskar robi? Co, Oskarku?
Przemieszcza się pomiędzy krzesłami pod stołem.
Aha.
Idź odbił rękę. Tak? Daj rączkę. Odbijamy. Dawaj. Cyk. Cyk.
Przyciskamy, przyciskamy, przyciskamy! Ślicznie!
Ha!
Tak, twoja rączka. Ale połknij najpierw. Ślicznie. No ładnie zjedz, ładnie. Chodź z mamą zrobisz. Bierzemy ciasteczko. O. Wkładamy tu. I wycinamy. Zobacz, jaki ludzik. Mua. Jeszcze jednego ludzika z tego ciasta zrobimy. I znowu trzeba wałkować. Nie jedz tego! Zjemy dopiero jak się upiecze, tak? Teraz jest surowe. A, jest ludzik. I teraz musimy ciasto znowu zagnieść i robić nowe. Jest lama? Tak! O, zobacz, jaką lamę wykroiłeś piękną. Taka lama. Taka lama. Dama lama. Tylko tego nie jedz. Nie jedz. To jest surowe, będzie brzuszek bolał. Ja wiem, że ty chcesz, ja wiem. Zaufaj tych słów potędze, a tęczą wstanie nowy.
Okej, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym vlogu. Mamy 7:05. Pan Oskar się właśnie obudził i się pożywia. Dzisiaj twoja pierwsza gwiazdka, wiesz o tym? Powiedz, jak jesteś podekscytowany.
<laughs> Wczoraj Oskar z mamą robili pierniczki, niestety mnie ta zabawa ominęła, bo leżałem w łóżku chory, ale już jest okej. Dzisiaj Oskara pierwsza gwiazdka i to będę chciał nagrywać, plus aparat, którym nagrywam wczoraj. Wczoraj testowałem wieczorem. A będę go dzisiaj używał jako kamerę do Messengera, plus podłączę mikrofon pod laptopa. Mam nadzieję, że to wszystko będzie działało dobrze. Nie możemy być niestety w Polsce, więc chcesz powiedzieć cześć do samego siebie później? No, nie możemy być w Polsce, dlatego myślę, że chociaż jakość wideo jak będzie lepsza, będzie super. Powinno być przynajmniej. Wczoraj było. Okej, jeszcze Oskar chyba chciał coś powiedzieć. Chciałeś coś powiedzieć? Tak. Okej, kilka godzin później mam jeszcze parę rzeczy do zrobienia. Maria będzie robić... Co będziesz robić?
Mama barszcz, mama barszcz, mama barszcz.
Nie chcę się skupić na tobie. Nieważne, jestem ważniejszy.
Ach, nigdy.
<laughs> No nie. Ja będę robić szynkę. Maria będzie robić barszcz, bo Maria jest wegetkiem, więc muszę się ja tym zająć. Szynka, którą będę piekł, jest w sosie musztardowo... Jakim? Miodowym. Nie mam pojęcia, czy mi to wyjdzie. Nigdy w życiu tego nie robiłem, więc nie oceniajcie. W przepisie jest napisane, żeby piec kilogram przez 55 minut. Ten kawałek, który ja mam, waży 0,7 kg. Więc i tak będę piekł to 55 minut. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Później kolejne 25 minut albo pół godziny już z posmarowanym sosem. Właśnie byłem poprawiony, że nazywa się to chyba glazurowana szynka, więc zobaczymy. Dobra, to ja w sumie skończyłem. Do godziny 14 mogę siedzieć i nic nie robić. Co? Co myślisz?
Myślę, że musisz spakować jeden prezent chociaż, bo przecież żona robi prezenty dla mamy, dla taty, dla wujka, dla cioci, dla babci, dla dzieci, dla psa, dla kota, dla sąsiada, dla wszystkich, a mąż dla żony.
Tak. Musimy zmienić żarówkę. No strasznie żółte. Co byś chciał powiedzieć? Hmm?
I możesz podpowiadać.
Lepiej? O, Oskar. A dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję. No tak, lepiej zjeść.
Jeśli szukacie idealnego sposobu na pakowanie prezentów, dziś pokażę Wam, jak to zrobić szybko, prosto i estetycznie.
Hej! Co zrobiłeś dla mamy? Zapakowałeś dla mamy? Ja powinienem mieć zakaz robienia tego typu rzeczy. Ja nie potrafię robić tego typu rzeczy. Okej, prezenty zapakowane. Zostało... Która jest godzina? Aha. Za 5:14. Za chwilę muszę wyciągnąć szynkę z piekarnika, posmarować ją tym sosem, który zrobiłem. Jeszcze włożyć na jakieś 30 minut, żeby to się ładnie spiekło i powinno być gotowe. Okej, chyba oficjalnie jestem najgorszym kucharzem na świecie.
W ogóle nie wygląda to, jakby się zrobiło.
No, może jednak? Dobra, wygląda ok. Chyba czas na birola.
Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come, let us adore him. Come, let us adore. Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come, let us adore him. Come, let us adore. Come, faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye.
Come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come, let us adore him. Come, let us adore. Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come, let us adore him. Come, let us adore.
I na tym będziemy <laughs> kończyć tego vloga, powiedzmy.
Jo.
Jeżeli dotrwaliście do końca, to gratulacje, bo nie mam pojęcia, jak to sklepie. <laughs> Mam vloga z kilku dni i w ogóle jest masakra, więc nie mam pojęcia, jak to sklepie kompletnie.
Vloga z kilku dni.
No takie jakby mam z kilku dni urywki tam i tu. Nie było czasu. Po drugie musicie mi wybaczyć, bo...
Ale szynka jest super.
A, no tak. Poprawka, szynka jest naprawdę <laughs> dobra.
Nawet ja spróbowałam kawałeczek.
Wegetarianka. Po drugie musicie mi wybaczyć, bo ja nie jestem gościem, który jest za kamerą. Nie. Odwrotnie, wróć. Ja nie jestem gościem, który jest przed obiektywem, ja zawsze jestem za nim i to ja zawsze filmuję, więc mówienie do obiektywu to jest dla mnie coś zupełnie nowego, więc dajcie mi trochę czasu, bo się oswajam. <laughs> Okej?
Chyba zrobisz powtórkę.
Nie. Zostawię to tak, jak jest.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt.